Dobry wieczór, kochani. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie dzisiaj w poniedziałkowy wieczór. Jak już zapowiadałam tydzień temu, zaczynamy wspaniałą serię z współautorami pięknego projektu międzynarodowego Niegotowi na sukces. Dzisiaj zapraszam do rozmowy wspaniałą kobietę mieszkającą w Anglii, mamę, eksperta od włosów, po prostu super, super panią Magdalenę Zakrzewską. Magdaleno, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym programie.
Dobry wieczór, witam, witam Sylwuś. Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Magdo, wiem, że troszeczkę stresu się chowa za tobą, ale go nie widać.
No i to dużego, i to chyba takiego, wiesz co, ogromnego. <laughs>
Wcale go nie widać, kochana. Wiem, jesteś, jesteś, jesteś jedną z współautorką, ze współautorów naszego projektu Niegotowi na sukces. Proszę, powiedz troszkę, parę słów o sobie. Kim jesteś, co porabiasz, gdzie mieszkasz?
Ojej, zawsze najtrudniej mówić o sobie, prawda? Ale dobrze. No, ma, mam na imię Magdalena, mam, jestem, jestem po czterdziestce. <laughs> Także jestem po czterdziestce. <laughs>
O datę urodzenia się nie pytałam.
Nie, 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 ja wiem, także dobrze. W każdym razie od piętnastu lat mieszkam w Anglii, jestem mamą osiemnastoletniego syna, jestem żoną, od niedawna również też mamą, <laughs> w cudzysłowie, dla mojego czworonożnego stworka potworka, czyli pieska. I czy, co się zajmuję? Zajmuję się zawodowo. Zawodowo jestem od niedawna w sumie, ponieważ zdobyłam wszelkie certyfikaty. Jestem specjalistą od włosów, czyli trychologiem. Jest to dziedzina, która może nie każdy o niej wie, a ja bym chciała ją rozpropagować szerzej. Także wszelkie właśnie niuanse związane z włosami i skórą głowy, no to ja się tym zajmuję. Dodatkowo jeszcze ze względu na to, że dwanaście lat temu założyłam swoją firmę, nadal ją prowadzę, zupełnie z innej dziedziny, także jest to firma stacjonarna i stacjonarnie prowadzę firmę sprzątającą. Tutaj w Anglii.
Wspaniale, Magdo. Wspomniałaś o trychologii. Wiem, ja wiem, że jesteś ekspertem w bardzo dużej, jakby powiedzieć, na bardzo, jedynym ekspertem na bardzo dużym obszarze w Anglii. Wiem też, że zaliczyłaś, zrobiłaś certyfikat w języku angielskim. Jesteś jedyną do tej pory Polką mieszkającą w Anglii, która taki certyfikat posiada. To jak się z tym czujesz?
Powiem Ci, że czuję się dobrze, <laughs> dobrze się z tym czuję. Jestem dumna sama siebie. Jestem dumna sama siebie, że mi się to udało, że dałam radę. To, że najpierw robiłam certyfikaty w języku polskim, to musiałam to zapoczątkować, żeby sobie po prostu też i się zaznajomić się z terminologią. Język angielski no troszeczkę jest, no wiadomo, my nie używamy takich słów, więc to też musiałam tą terminologię sobie przyswoić. No ale ze względu na to, że tutaj mieszkam, tutaj jestem, chcę tutaj pracować, no to ten certyfikat był mi też bardzo potrzebny. Dlatego zrobiłam go w języku angielskim i, i czuję się naprawdę wyśmienicie z tym. I, i nigdy nie wierzyłam, że coś takiego się zdarzy i że dam radę i że będę mogła, ze względu na to, że, no to już może tak troszeczkę napomknę, przyjeżdżając tutaj, przyjechałam całkowicie bez języka, także to jest też taki ogromny sukces dla mnie, że pomimo tego, że i się przebywa również i z Polakami, i, i z Polonią mieszkającą w Anglii, to tego języka udało mi się nauczyć. Udało mi się nauczyć na takim poziomie, że mogę nareszcie swobodnie się nim poruszać i swobodnie pracować.
Mhm. Magdo, wspomniałaś, oczywiście mieszkasz w Anglii, ale może powiedz tak pokrótce, co sprawiło, że wyjechałaś z Polski do Anglii? Co było takim bodźcem do tego wyjazdu?
Bodźcem do wyjazdu było moje dziecko, dlatego że w chwili podjęcia decyzji byłam już mamą, mój synek miał trzy latka i tak naprawdę nie miałam za bardzo wielkich perspektyw w Polsce, a chciałam, żeby on miał lepiej, tak? Czyli w sumie zrobiłam to wszystko dla niego, z myślą o nim i dla niego, dla jego lepszego startu w przyszłość, dlatego żeby on mógł lepiej realizować swoje wszelkie plany, marzenia, które z czasem na pewno będzie miał. I ten krok podjęłam. Także to przede wszystkim też i zmiana, po prostu zmiana mojego stylu życia, no chęć też poznania innej kultury, ponieważ ja jestem osobą, która uwielbia podróżować, która uwielbia poznawać innych ludzi i, i też patrzeć na ich zachowania. To też była taka chęć, chęć poznania czegoś nowego i sprawdzenia siebie. Dlatego, że no, nie, nie powiem, że było no super łatwo i tutaj miałam drogę usłaną różami. Nie.
I, i to też był taki duży, duży sprawdzian dla mnie, ale przede wszystkim z Polski pchnęło mnie to, żebym wyjechała dla mojego dziecka.
Mhm. Ja, jeśli, jeśli patrzysz na ten czas, który właśnie przebywasz, yy, mam tutaj yy, następne pytania, ale do tego wrócimy od osoby, która nas widzi. Ale powiedz mi, jeśli patrzysz tak w tył, ten czas, który przebywasz teraz w, w Anglii, jak ty to widzisz? Czy, czy, czy myślisz, że osiągnęłaś to, co chciałaś osiągnąć?
Tak, osiągnęłam wszystko. W sumie osiągnęłam wszystko, no, może nie wszystko. Nie, to co sobie założyłam, osiągnęłam wszystko, ponieważ z czasem oczywiście rodzi się coś nowego, tak? Ale to, co sobie założyłam, będąc jeszcze w Polsce, planując swoją, swoją podróż, swój wyjazd, to tak, osiągnęłam wszystko, o wszystko, co chciałam. Zmieniłam swoje życie diametralnie, zmieniłam życie mojego dziecka, dałam mu start na, w lepszą przyszłość. On realizuje swoje, swoje marzenia również, a ja, ja również jestem spełniona. Tak, jestem spełniona i wiem, że to był dobry krok. Wiem, że to było dobre posunięcie.
Mhm. Mówisz o spełnieniu i powiedz mi, skąd, skąd ta odwaga, żeby wziąć udział właśnie w tym projekcie Niegotowi na sukces i opisać swoją historię, inspirującą historię i pokazać i pozwolić przeczytać swoim innym czytelnikom, innym osobom, poznać twoją historię, poznać to, co przeszłaś i zainspirować ich. Skąd, skąd ta odwaga? Dlaczego przystąpiłaś do tego projektu?
Do projektu przystąpiłam e, przede wszystkim ze względu na to, że poznałam osobę, która tym projektem w ogóle kieruje e, i która mnie zaprosiła do tego projektu i która rozmawiając ze mną e, po raz pierwszy przedstawiła ten projekt w tak fantastyczny sposób, że ja sobie pomyślałam, Boże, jak fajnie będą miały te osoby, które w tym projekcie będą. I później nie spodziewałam się, że padnie to pytanie. To znaczy nie było pytanie, to było nawet stwierdzenie, to co, bierzesz udział? <laughs> Ej, i, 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 i ja no już nie miałam się jak wycofać, tak? Ale powiem Ci, że długo się biłam z tymi myślami, bo to jest jakby nie było kolejne wyjście ze strefy komfortu, prawda? Bo ja muszę opowiedzieć również o całym, no może nie całym, znaczy to jest całe moje tutaj, cały mój pobyt, całe moje życie, co się tutaj w ogóle działo i, i, i jak sobie tutaj radziłam i jak funkcjonowałam. Oczywiście w bardzo dużej pigułce, no bo nie było miejsca na tyle, żeby, żeby tego w ogóle opisać. A skąd odwaga?
Wiesz, praca, praca nad samą sobą, praca z osobami, z coachami, a w szczególności też z tobą, dała mi tą odwagę. Dała mi tą odwagę i stwierdziłam, że tak, że teraz mogę to zrobić, że jestem w odpowiednim momencie. A kolejna sprawa, to też chciałam, żeby jak, tutaj znowu nawiążę do mojego syna, żeby mój syn wiedział, że marzenia nie spełnia się od tak. Marzenia się naprawdę spełnia długo, ale jeżeli się jest konsekwentnym i, i realizuje się je krok po kroku, to naprawdę jest wszystko do zrobienia, nawet jeżeli są kłody pod nogi rzucane. Także stąd wzięłam swoją odwagę ze względu na ciebie, ze względu na pracę z tobą, a także ze względu na to, że sama wewnętrznie też czułam, że to jest właśnie odpowiedni moment.
Mhm. Czyli poczułaś, że to jest odpowiedni moment. Książka, książka, sam projekt mówi właśnie o tym, że mamy ten nie w takim nawiasie i nie gotowi na sukces. I powiedz mi, piszemy o tym sukcesie i ja wiem, że ten sukces jest dla każdego inny, inaczej wygląda. A jak wygląda dla ciebie sukces? Czym jest dla ciebie sukces?
Dla, dla mnie sukces przede wszystkim to jest, wiesz, jeżeli my sobie coś założymy, założymy sobie jakieś cele, założymy sobie, że chcemy spełnić jakieś marzenia, albo inaczej, na mapie marzeń zaznaczymy nasze marzenia i będziemy konsekwentnie realizować je, dążyć do ich realizacji i do tego, żeby osiągnąć i za chwilę je osiągniemy, to to jest sukces. Dla mnie to jest sukces. I nieważne, czy, czy dla mnie sukcesem nie jest to, że ja będę miała miliony na koncie. Dla mnie sukcesem jest tylko i wyłącznie to, że jeżeli ja składam obietnicę, jeżeli ja mam cel, to ja do tego dążę wytrwale, dążę nie patrząc na za siebie, nie patrząc też na innych, co inni mówią i wiedząc, że spotkam się z krytyką, ale i tak dążę do tego, co sobie zaplanowałam. Także to jest dla mnie sukces. To jest moja definicja.
Mhm. Piękna definicja. Um, książka będzie, książka będzie właśnie w trzech państwach. Będzie w Niemczech, będzie w Belgii, będzie w Anglii. I jak, jak, jak czujesz się z tym, że twoją historię pozna tyle czytelników?
Fantastycznie. Muszę Ci powiedzieć, że nieraz jak o tym myślę, to mówię, Boże drogi, ja w takim międzynarodowym projekcie, moja osoba, skromna osoba, i ale się czuję w tym, w tym fantastycznie, bo chciałabym pokazać każdej osobie, każdej osobie, że wszystko, co sobie zaplanujemy, jest możliwe do osiągnięcia.
Ja zawsze stawiałam sobie poprzeczkę bardzo wysoko. Moja poprzeczka nigdy nie, nie opadła, tak? Nawet kiedy było naprawdę bardzo ciężko, to ta poprzeczka ciągle wisiała i ja wiedziałam, że ja muszę nie ją doskoczyć, ale ją przeskoczyć. I, i ta poprzeczka nadal jest. I ja bym chciała właśnie, żeby ludzie wiedzieli, że nieważne, co my sobie zaplanujemy, co będziemy chcieli osiągnąć, to jesteśmy w stanie to osiągnąć, jeżeli będziemy wytrwale pracować i, i dążyć do tego. I że, a to, że ja będę w takim wielkim, olbrzymiastym projekcie, super, dlatego że bardzo dużo Polaków jest poza granicami Polski, bardzo dużo Polaków żyje na obczyźnie, niektórzy no, tak jakby no, w takiej gonitwie są, tak? Praca dom, praca dom i nic więcej, zatracają się w tym wszystkim. Też swoją historią chciałabym im pokazać, że nie tylko ta praca i dom, że naprawdę jesteśmy też my bardzo ważni w tym wszystkim i żeby oni się też w tym odnaleźli. Dlatego to jest fantastyczne, to jest naprawdę fantastyczne uczucie.
Mhm, super, dziękuję. A powiedz, to będzie międzynarodowe, wiemy, ja, ja już wiem, no, jestem tym cząstką rozpoczynającą projekt, wiem, że to jest pierwsza część, będzie następna, um, także następna już będzie za rok. Co byś chciała, co byś mogła, albo co byś chciała powiedzieć osobom, które na przykład mają takie uczucie, nie wiem, czy się nadaje, nie wiem, czy zrobić, nie wiem, czy podjąć ten krok, a boję się, nie umiem pisać. Co mogłabyś powiedzieć takim osobom?
Mogłabym im powiedzieć, żeby się w ogóle nie wahali, żeby się w ogóle nie wahali, żeby się w ogóle nie zastanawiali nad tym. Ja miałam dużo wątpliwości. Te wątpliwości, no sama wiesz, bo z tobą dużo rozmawiałam, rozwiewałaś za każdym razem, ale wiecie co, to jest tak, że jak my usiądziemy i zaczniemy pierwsze zdanie, to już kolejne zdania po prostu płyną, tak? I nie możemy się zatrzymać. Przyznam się do czegoś, przyznam się do czegoś bez bicia, naprawdę. E, Sylwia, kiedy był deadline i miałam oddać tekst, ten tekst mi się skasował.
<laughs> Witaj w klubie, kochana.
Sylwuś, ja nie wiem jak. Słuchajcie, naprawdę ja nie wiem jak, jak to się stało. Czy po prostu szczęście, euforia, że ja skończyłam, że tą kropkę postawiłam, że już wszystko napisałam. Słuchajcie, skasowało mi się. Nie było tego nigdzie, nie mogłam tego nigdzie znaleźć. Boże, płacz, rozpacz, godzina trzecia nad ranem. Ja mówię, co ja teraz zrobię? Ja mówię, no nie, no koszmar, przecież ja nie mogę tego pisać od nowa. Ale no co miałam zrobić? Musiałam napisać od nowa, tak? I co zrobiłam? Napisałam. Sylwia, usiadłam i ja mówię tak, głęboki wdech, wydech, okej, przecież wiem, o czym chcę napisać i wiem, co tak naprawdę chcę, żeby było w tej książce.
I napisałam. Napisałam to jednym tchem, jednym ciureczkiem, przy jednej, przy jednej filiżance kawy.
Wow!
Także tak, także kochani, jeżeli się naprawdę nad tym zastanawiacie, wahacie się, macie obawy, obiekcje, nie wahajcie się. A kolejna sprawa, to jest niesamowicie, to jest rewelacyjne uczucie, bo my naprawdę, tak naprawdę ja bynajmniej, może ja będę o sobie mówiła, ja bynajmniej nie czuję tego na co dzień, że postawiłam sobie za cel, powiedzmy, faktycznie skończenie tej trychologii i skończyłam tą trychologię. Ja o tym nie myślę, to po prostu się dzieje, to płynie, tak? Chciałam lepszego życia dla mojego dziecka i to się stało. Dobrze, ja o tym też nie myślę, to jest z tyłu głowy, ale ja o tym na co dzień nie myślę. A jak my zaczynamy pisać, to w tym momencie zdajemy sobie sprawę z tego, jak wiele my osiągnęliśmy, jak wiele my zrobiliśmy i jak wiele my zdziałaliśmy. Może to jest długi czas, tak? piętnaście lat, uważam, że to jest naprawdę długi czas, ale te piętnaście lat to nie było takim ciurkiem, tylko że to było też przerywane. Nie będę opowiadała, dlaczego było przerywane, to zapraszam do książki i, i żeby każdy przeczytał, dlaczego to zostało przerwane i na jak długo. Dlatego też, ale no, da, dajemy radę, tak? Dałam radę ze wszystkim i, i jeżeli my zaczniemy to przelewać na papier i o tym myśleć i przypominać sobie, to to jest jeszcze większy bodziec do tego, żeby poczuć się dumnym z samego siebie. Dlatego nie wahajcie się, kochani, absolutnie nie. A w szczególności, że Sylwia nie gryzie.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo za, za zwrócenie uwagi, że nie gryzę. <laughs> Bardzo mi miło. Może będę musiała iść zęby naostrzyć albo coś takiego.
No.
<laughs> Kochana, ja wiem, że Ty masz też, udzielasz rad, właśnie ta trychologia mnie bardzo, wiesz, tu inspiruje, w ogóle to, to, to cała ta, ta wiedza na temat włosa. Może powiesz, gdzie można Cię znaleźć, jak, jak też zakupić książkę, bo oczywiście też można już kupić książkę u Ciebie w przedsprzedaży. Książka będzie już pod koniec stycznia dostarczona, także mamy nadzieję, że też będzie dostarczana do Was, do osób, które już zamówiły książkę, ale może powiedz, gdzie można Cię znaleźć na necie w związku właśnie z trychologią?
W związku z trychologią można mnie znaleźć na mojej stronie, poradnia trychologiczna. Może tutaj wrzucę linka w komentarzach, będzie link do, do mojej strony.
Mhm.
To można mnie tam znaleźć. Można mnie również znaleźć wpisując na Facebooku Maggie Taylor.
Taki mam nick na, na Facebooku i, i takim się posługuję. Także można wpisać Maggie Taylor i, i można mnie tam znaleźć. Jestem również na LinkedInie, Magdalena Zakrzewska, także można mnie tam znaleźć, można do mnie napisać, można do mnie zadzwonić, tam za każdym razem jest mój WhatsApp podany i tak samo też można zamówić książkę. Książkę będzie jeszcze można, ponieważ stronę cały czas buduję, ponieważ buduję stronę, musiałam ją troszeczkę przerobić, swoją stronę internetową oraz sklep. I no, tutaj ukłony do mojego męża, który mam nadzieję, że oderwie się od tego piernika dojrzewającego, którego w chwili obecnej robi i, i poświęci mi trochę czasu i dokończy mi tą stronę. Także jeżeli ta strona już ruszy, to na pewno i Tobie, Sylwia, dam znać i, i na pewno na swoim fanpage'u też napiszę. Także też tam będzie można, będzie link do sklepu i będzie w sklepie można e, zrobić pre-order e, książki.
Kochana, ostatnie pytanie do Ciebie na dzisiejszy wieczór. Co chciałabyś przekazać osobom, które nas oglądają i słuchają?
Chciałabym im przekazać, żeby dążyli do spełnienia i do realizacji swoich marzeń, żeby nie bali się marzyć i nie bali się spełniać tych marzeń, ponieważ to jest coś niesamowitego, to jest coś fantastycznego i że jeżeli nie ma czegoś takiego, że nie da się tego zrealizować, nie da się tego zrobić. Wszystko się da. Wszystko się da, jeżeli tylko wytrwale będziemy pracować, jeżeli będziemy dążyć do realizacji tego celu i jeżeli naprawdę tego będziemy bardzo, bardzo chcieć. Także kochani, wszystko jest do zrobienia, wszystko jest do zrealizowania, to tylko i wyłącznie zależy od nas samych.
Dziękuję Ci pięknie. Moim gościem dzisiejszym była Magdalena Zakrzewska, ekspert, ekspert trychologii. I bardzo Ci dziękuję, Magdo, za to, że byłaś dzisiaj tak pięknie, wspaniale mówiłaś na temat udziału swojego właśnie w Niegotowi na sukces. Życzę Ci pięknego wieczoru.
Dziękuję również, dziękuję.
Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję, do widzenia.